My już wyspane, wypoczęte, wypachnione, bo już jesteśmy po mistrzostwach. Jedziemy teraz na halę targową kibicować naszej Asi, bo Asia dzisiaj startuje w Mistrzostwach Świata. Będziemy trzymać bardzo mocno kciuki. Ja Wam będę relacjonowała cały czas na bieżąco, znaczy będę tutaj wklejała, ale będę Wam pokazywała, jak to wszystko przebiegało. Boże, jak fajnie się było dzisiaj wyspać. Pospałam sobie do 9:00. Dawno już tak długo nie spałam. Bardzo nam się podoba tutaj. Zwierzęta mogą sobie ogólnie chodzić gdzie chcą. Mają bardzo słabo zabezpieczony teren. Ale my niestety nie możemy tam przechodzić, ale zobaczcie. Oni wszyscy tam sobie są, spokojnie chodzą. Nikt nie wychodzi, nikt nie ucieka. I tam są jeszcze takie malutkie, fajne. Nie będzie chyba widać już ich. Czekajcie. O, tu idzie taki malusi. Tu, tu, tu. Idziemy dalej oglądać, zwiedzać, spacerować. Jesteśmy teraz pooglądać małpę. Ja jestem w ogóle w szoku, że ich jest tutaj aż tyle. Bardzo dużo. Tam sobie zobaczcie z tyłu. Tam. Masakra. I w ogóle wszystkie siedzą tyłem. Ta jedna siedzi tam, tam. Tam, patrzcie, jak się drapie. O, biegną. <laughs> Biegną po jedzonko. Teraz mamy ruszenie. Fajne małpki. Pokażę wam pana pawia. Jest piękny, ma piękne pióra i chętnie bym mu takie jedno tutaj zakosiła.
Te zielonkawe takie.
O, ucieka mi ostrość. Może być zielonkawe, ale on też ode mnie ucieka niestety. Chyba nie jest chętny do współpracy. Jakby ci tak jedno wypadło. Mógłbyś mi oddać. Ja bym była chętna, żeby przygarnąć. Oj, ostrość. Zobaczcie, pokażę wam coś pięknego. To jest taka meduza, która jest odwrócona. Wywrócona do góry dnem. I tam też jest to jest meduza. Ale są ładne. Widzicie patyczki? To nie są patyczki, to są rybki. I chowają się. O, nie ma.
Obniża się.
Co?
Malutek taki.
Straszny rekin pokazuje zęby. Bo się obrócił, ale jest okropny.
Płynie do nas.
Pokażę wam jedzącą pandę. Trafiliśmy akurat na porę karmienia. Ej, one są super, one są takie kochane. Mogłabym z nimi pracować. Ale wcina. Jestem w największym Primarku, w jakim dotąd byłam. To wszystko, wszystko, wszystko. To jest Primark. Jeden sklep. Ogromny. Ej, zobaczcie, tu jest nawet taki dział z rzeczami z Harry'ego Pottera. Masakrycznie duży. Idziemy coś sobie kupić i wracamy na wyniki. Jesteśmy na obiadku w jakiejś japońskiej restauracji. Zaraz przyjdzie nasze zamówienie. O, znowu jestem brudna z czekolady, bo jadłyśmy przed chwilą churrosy, czyli takie ich mniejsze ciasteczka smażone na głębokim oleju z gorącą czekoladą. Mega, mega dobre. A teraz czekamy na makarony. No i później zbieramy się stąd i jedziemy prawdopodobnie już na halę targową zobaczyć wyniki mistrzostw. Trzymamy mocno kciuki, żeby Asia wygrała. Tam pomiędzy tymi paniami, czyli szanownym jury, o, już mi pani zasłoniła, tam są puchary. Chyba jest tylko jeden, tak mi się wydaje, dla mistrza świata, ale mogę się mylić, bo nie widzę, bo panie mi zasłaniają. Za chwileczkę będą wyniki i zaraz wam powiem co i jak. Zaraz się dowiemy, kto jest mistrzem świata.
Tercer puesto,
Third place,
Anela Musi. Global French Championship, segundo puesto.
Global French Championship, second place.
Paulina Palacio.
Global French Championship, primer puesto.
Global French Championship, first place.
Olena Östman.